czterdziesty pierwszy rok pielgrzymuję i nigdy takiej pielgrzymki nie przeżywałem, no ale wiadomo, zmuszone, zmuszeni jesteśmy okolicznościami zewnętrznymi. Mimo tego smutku, takiego szczerego, to jednak jest ten duch pielgrzymkowy, przynajmniej w naszej pielgrzymce zachowany. No. I widać, jak widać z tyłu, pielgrzymów jest prawie cztery tysiące, wszyscy radośni, uśmiechnięci. Idziemy na, na Jasną Górę jak każdego roku. Przez dziewięć dni, każdego dnia około czterysta pięćdziesiąt uczestników brało, brało udział w pielgrzymce i razy dziewięć to daje prawie cztery tysiące, czy nawet ponad cztery tysiące. I ci, którzy brali udział w pielgrzymce, dzisiaj przyjechali na wejście. Taka była zasada. I skąd około cztery tysiące teraz wchodzi na Jasną Górę. Bardzo było warto iść i, i zawsze polecałem pielgrzymkę, polecam i będę polecał. No, pielgrzymka to jest takie, takie niesamowite wydarzenie, przynajmniej dla mnie. Tyle czterdzieści jeden lat pielgrzymuję i myślę, że będę jeszcze wiele razy pielgrzymował. Jest to dla mnie wielka wartość, którą żyję po prostu przez cały rok i dziś się pielgrzymka kończy, ale już czekam na następną, czyli trzydziestą dziewiątą naszą tarnowską.
Myślę, że już powoli przeradza się to w tradycję, bo trzeci raz to no już jest taki wynik z taką rodziną liczną, to jest to już taki wynik dosyć dobry. Namówił nas do tej pielgrzymowania nasz brat, kuzyn Andrzej Pietruszka. On pielgrzymuje już naście razy, wciągnął nas całą rodzinę. W tym roku wprawdzie tak nielicznie pielgrzymujemy, bo tylko siedem osób z tej naszej dużej rodziny, a w tamtym i przed tamtym rokiem no to i kuzynowie, bracia, yy, siostry, także nasza pielgrzymka liczyła tak do dwudziestu osób. W tym roku jest wyjątkowa pielgrzymka, pandemia, zabezpieczenia dodatkowe, też wiadomo obawa o rodzinę, żeby nie przywieźć do domu jakiejś choroby, ale ważniejsze jest to, że ta pielgrzymka łączy rodzinę, że oprócz tego te więzy rodzinne można poprawić. To jest taka, można powiedzieć, no, pielgrzymka poprzez Taką katechezę i rekolekcję. Podziękowania za to, że jesteśmy zdrowi, za to, że możemy wspólnie no, jak żyć, bez, nie ma żadnych tutaj w domu problemów, przez tą baterię naładować i poprosić no, dalsze, dalsze łaski, dalsze intencje, dalsze sprawy Matkę Bożą.
Przygotowaliśmy przed pielgrzymką razem z grupą medialną aplikację, czyli nagraliśmy modlitwy, konferencje, rozważania różańcowe, kerygmat, który był rozważany na pielgrzymce, więc to było dostępne w aplikacji, a my przez radio transmitowaliśmy każdą mszę świętą codziennie o godzinie wpół do ósmej. Codziennie były wejścia na żywo, studio pielgrzymkowe. Transmitowaliśmy koronkę do Bożego Miłosierdzia, modlitwę prowadzoną przez pielgrzymów i różaniec oraz wyjątkowe apele, które prowadził przewodnik, ojciec duchowny pielgrzymki, ksiądz Artur Mularz, tłumacząc po kolei kroki kerygmatu i podpowiadając, w jaki sposób ten kerygmat zrealizować w małej wspólnocie parafialnej, aby Kościół stawał się coraz bardziej na wzór Chrystusa, ponieważ my w diecezji wciąż przeżywamy synod, który ma pomóc nam oddać odpowiedź na pytanie, co to znaczy, by dzisiaj Kościół był bardziej na wzór Chrystusa. Oczywiście rozmowy z pielgrzymami, pozdrowienia, rozmowy z tymi, którzy odwiedzali pielgrzymów, którzy inspirowali, z tymi, którzy tworzyli całą tą bazę po to, aby właśnie pielgrzymka przeniosła się z tej sztafetowej, gdzie mogło uczestniczyć tylko sto pięćdziesiąt osób w trzech grupach i ta grupa stała się przez to ogromną, bo codziennie przez Facebooka, przez radio kilkadziesiąt tysięcy ludzi mogło nas słuchać, mogło się włączyć w to pielgrzymowanie.
Jestem dumny z moich diecezjan. Rzeczywiście te trudne warunki, jak zwykle to bywa w Kościele, im trudniej, tym lepiej, stworzyły nam nowe możliwości. Tutaj wędruje kilka tysięcy pielgrzymów, ale w skali ogólnodiecezjalnej jest to kilkadziesiąt tysięcy duchowych pielgrzymów. I chorych, i młodzieży, i starszych. Także wielu uczestniczyło równolegle w swoich kościołach parafialnych w ramach różnych uroczystości właśnie w tej pielgrzymce. Media są wielkim darem Boga i chcemy je jak najlepiej wykorzystać. Widzimy, jak pięknie mogą służyć ewangelizacji i budowania jedności Kościoła. Pandemia nie jest największym zagrożeniem dzisiaj w kontekście życia ludzkości. Są inne większe. Przy czym ona jest bardzo wyrazistym. Modlimy się, żeby te wszystkie wydarzenia jednak doprowadziły do odnowy ludzkości, do odnowy Kościoła, naszych diecezji i nas samych.
Powierzajcie te wszystkie intencje, które wam towarzyszą.